Cześć, dzisiaj taki szybki short w formie ciekawostki. Otóż to jest taki wzmacniacz kupiony gdzieś tam za jakieś psie pieniądze jako zestaw, ale ten wzmacniacz leżał sobie w jakichś pudłach, przywieziony z Niemiec, więc był narażony na warunki atmosferyczne, mróz, wilgoć i tak dalej. No i co tutaj jest ciekawego w tym? Otóż, no wiadomo, wzięliśmy go do czyszczenia, tam potencjometry zostały zrobione, ale został też przemierzony. I w takich wzmacniaczach właśnie, które w takich warunkach sobie leżały, tu jest, proszę bardzo, pierwszy lepszy kondensator 5900, mamy 4700, czyli śmieć. Następny mamy 231, mamy 330, następny 108, ESR, prawie 4 ohmy, śmieć. Następny 1 ohm, śmieć, już nie mówię o pojemności. Następny 66, a ma mieć ile? 100, 0,5 ohma, śmieć. Następny. To w ogóle jest niemierzalne. I który bym nie wziął, ja to tak zacząłem po kolei wylutowywać. Proszę. 40 ohmów ESR. Który bym nie wziął, wszystkie są tutaj kondensatory do wymiany. Co za tym idzie? Jaka mądrość życiowa? Takie sprzęty, które gdzieś tam leżą i są narażone na takie warunki atmosferyczne jak wilgoć i tak dalej. One są generalnie całe do przeglądu, do serwisowania. Więc nie ma co się też napalać, że coś się stanie, bo no jak tak mówię, jest całe do roboty. To jest jakiś Philips z lat 80., 84 rocznik bodajże. No więc ja zamówiłem komplet kondensatorów, te zostały wyczyszczone. No i co, przywrócimy go do życia. No ale tak jest jak jest.